E, łatwe to jest.
To wyklejanie? To wcale nie jest trudne.
To jest jedynie odklejenie papierka i naklejenie go y, na duży karton.
Bierzemy taki kolorowy papierek,
No gdzieś taki.
sto centymetrów.
niewielki.
No mniej więcej gdzieś takie.
I go przyklejamy w odpowiednim miejscu.
Widać y, na przykład ludzi z Ukrainy, którzy są y, smutni, y, ludzi z Syrii.
Trzeba uszyć więcej kartoników, żeby wyszedł cały obraz.
No jeżeli wszyscy przykleją chociaż po jednym, to zawsze coś będzie.
No, bo jest nas dużo.
Tak jak z pomocą, jeśli weźmie się wielu ludzi i każdy zrobi coś małego, to potem może zrobić coś wielkiego. Tak jest z tą wyklejanką. Bierzesz wiele małych elementów i jak się ich będzie bardzo, bardzo dużo i będzie w jednym miejscu, to wyjdzie coś naprawdę sporego.
Jest bardzo łatwe, bo trzeba wrzucić e, pieniążek, żeby po prostu wspomóc akcję.
Niby drobna pomoc, a jednak pomaga.
Takie niby nic, a jak wiele ludzi wrzuci takie małe niby nic, to może wyjść spore coś.
Że jeden taki mały mm, kartonik nie wystarczy do całego obrazu i jeden pieniążek nie wystarczy na, na przykład do całego Nepalu.
Te monety się sumują yy, w dużej liczbie, a potem są wydawane.
Ci ludzie, którzy prowadzą ten cel, te, ten cel charytatywny, lepiej się znają na tym, e, jak pomóc tym ludziom i wystarczy, że my tylko wrzucimy pieniążka, a to pomaga.
Solidaryzujemy się z tymi krajami, w których panuje wojna.
Szkoda mi tych ludzi, którzy tak żyją, bo mogliby ży- żyć inaczej. Niepotrzebnie są niektóre te wojny w świecie.
No i po prostu ci wszyscy ludzie potrzebują pomocy, jakiegoś schronienia, jedzenia i wszystkiego.
To są bardzo miłe, dobre czyny, które pomagają tym ludziom przeżyć.
Wszystko im się zawaliło.
Naprawdę można pomóc.
Każdy może pomagać.
Wszyscy, kto tylko chce.
Żeby wszyscy mieli tak dobrze jak ty.